Cześć, ze mną Michał Syrok. Vancouver po zaciętym meczu z Milwaukee.
Cześć.
Michał, zazwyczaj Vancouver, Milwaukee, walka o playoffy, teraz pierwszy mecz sezonu i daliście świetne kino. Końcówka we trzech, rzut na remis, trójka na -2.
No tak,
I po dogrywce zwyciężyliście. Powiedz, jakie twoje odczucia po tym meczu?
Trochę za szybko uwierzyliśmy, że już ten mecz jest nasz, także, ale no się spieliśmy się, także nie było, nie za dużo głupich strat było, więc jakoś to dowieźliśmy. Chyba jak jest tak, chyba tak jest, wiesz, na ostro, to się mobilizujemy bardziej i taka gra cieszy przede wszystkim.
Jasne. W tym sezonie dochodzi Los Angeles, a raczej wraca Los Angeles, czyli już 10 drużyn, to powoduje, że 8 drużyn w playoffach, czyli wszystko już na pewno może się wydarzyć. Jakie są wasze cele na ten sezon i oczekiwania?
No cele nasze, no zawsze, zawsze jak najwięcej wygranych i wejść do playoffów. Ostatnie dwa sezony niekoniecznie to nam wychodziło, ale no, cały czas jesteśmy dobrej myśli. No.
Tak, szansa wyższa.
Jak myślimy na boisku, no to w miarę to wygląda.
Super. Takich meczów i zwycięstw jak dzisiaj życzę. Powodzenia.
Dzięki.
Dzięki.